Cześć, witamy serdecznie w Akademii Wariuje.pl, miejscu, w którym rodzice i opiekunowie znajdą rzetelne informacje o tym, jak stworzyć bezpieczną przestrzeń online dla dzieci. W dzisiejszym odcinku poznamy lepiej aplikację YouTube Kids. Dowiemy się, czym jest i czym różni się od klasycznego YouTube'a. Poznamy, jak ją zainstalować na urządzeniu mobilnym na przykładzie tabletu. Skonfigurujemy profil dziecka, tak aby miało dostęp tylko do wybranych treści YouTube. Zaczynamy! Zanim odpowiemy sobie na pytanie, czym jest YouTube Kids, musimy zrozumieć, czym jest sam YouTube i jakie są jego mechanizmy działania. YouTube jest to obecnie największa platforma na świecie do udostępniania i oglądania filmów wideo online. Umożliwia użytkownikom bezpłatne umieszczanie, odtwarzanie i komentowanie filmów wideo. Głównym źródłem dochodu YouTube są reklamy, wyświetlane przed, w trakcie lub po filmach. YouTube przy pomocy algorytmów decyduje o tym, co i kiedy oglądamy. Głównym celem algorytmów jest, aby maksymalnie zatrzymać użytkownika na platformie i sprawić, by był on zadowolony z oglądanych treści. Co automatycznie oznacza dłuższe oglądanie równa się więcej obejrzanych reklam, co za tym idzie więcej zarobionych pieniędzy przez YouTube. To, co teraz widzicie, to przykład interfejsu YouTube. Mamy tutaj wyświetlony centralny panel, w którym do wyświetlenia mamy szereg filmów. W lewej części mamy dużo dodatkowych opcji, możliwość przeglądania muzyki, filmów, gier, wiadomości oraz innych. W górnej części znajdziemy szybkie wyszukiwanie oraz panel umożliwiający wyszukiwanie jakiejkolwiek treści. Jako że konto rodzica, na którym teraz jesteśmy zalogowani, jest w miarę nowym kontem, sugerowane treści są dość różnorodne. Mamy tutaj filmik związany z Lego, mamy tutaj filmik związany z Minecraftem, jakieś sugerowane aktualne hity, mamy też filmik związany z tworzeniem i edycją filmów oraz film dedykowany dla wędkarzy. Dodatkowo do tego możemy dodać reklamę opon. Jak też widzicie, treści są bardzo różnorodne i wcześniej wspomniane algorytmy po prostu próbują zgadnąć to, co nas tutaj zainteresuje. Jak one działają i w jaki sposób próbują przyciągnąć naszą uwagę, pokażemy zaraz na przykładzie filmików Shorts. Shorts to są krótkie, 30-sekundowe, generalnie krótkie filmiki, których celem jest zaprezentowanie nam jakiejś treści. Najpierw YouTube wyświetlił mi filmik związany z Minecraftem.
Następne, co zostało mi zaprezentowane, to filmik z życia biura. Jak też widzicie, dwie różne treści wyświetlone jedna po drugiej. YouTube po prostu próbuje zgadnąć, co chcę oglądać i sprawić, że będę oglądał filmik jak najdłużej, aby wyświetlić mi jak najwięcej reklam. Podsumujmy zatem, czym jest YouTube. YouTube zarabia, wyświetlając reklamy. YouTube używa algorytmów, aby decydować, co jest wyświetlane. YouTube nie ma pewności, że to dziecko przegląda YouTube'a na koncie dorosłego. Zapamiętajmy, YouTube nie został stworzony, aby mieć pewność, że to dziecko przegląda filmy na koncie rodzica. Dlatego też YouTube wypuścił dodatkową, dedykowaną aplikację dla dzieci. Głównym celem YouTube Kids jest zapewnienie bezpiecznego i przyjaznego środowiska do oglądania filmów online dla najmłodszych. Zwykle są to dzieci w wieku od 3 do 12 lat. Filmy są wybierane na podstawie kombinacji zaawansowanych algorytmów filtrujących, czyli podobnie tak jak w aplikacji YouTube, ale oprócz tego mamy manualną weryfikację oraz opinie zgłaszane przez rodziców. Ogranicza to ryzyko natknięcia się na treści nieodpowiednie dla dzieci, przemoc, wulgaryzmy, materiały dla dorosłych. To, co warto wiedzieć, w YouTube Kids mamy kilka kategorii wiekowych. Mamy maluchy przeznaczone dla dzieci do 4 lat, młodsze 5-8 lat oraz starsze 9-12. Dodatkowym elementem, który wyróżnia YouTube Kids, jest kontrola rodzicielska, która umożliwia ustawianie minutnika, blokowanie treści oraz kanałów, wyłączanie wyszukiwania oraz tryb, na którym będziemy się dzisiaj skupiać, czyli tryb tylko zaakceptowane treści. Zobaczmy, jak wygląda interfejs YouTube Kids. Interfejs YouTube Kids jest dużo prostszy, mamy dużo mniej opcji, bardziej kolorowy. Nie mamy informacji na temat ilości odsłon danego filmiku. Nie mamy też dostępu do shortsów. Skoro zajrzeliśmy już do aplikacji YouTube Kids, przejdźmy do kolejnej części dzisiejszego filmu, czyli instalacja YouTube Kids. Instalację będziemy wykonywać na przykładzie tabletu z systemem Android. Aplikacja YouTube Kids jest oczywiście również dostępna na urządzeniach z systemem iOS. Znajdziecie ją w App Store. Pierwsze, co musicie zrobić na swoim urządzeniu, to odnaleźć sklep Play. Jest to podstawowa aplikacja używana na urządzeniach z Androidem do instalowania aplikacji i gier. Po odpaleniu sklepu Play klikamy w Szukaj aplikację, wpisujemy YouTube Kids. Bardzo szybko Aplikacja zostanie odnaleziona. Jak widzicie, ma ona już ponad 500 milionów pobrań, co tylko świadczy o tym, że jest to bardzo popularna aplikacja, często używana przez rodziców i opiekunów. Klikamy Zainstaluj. Po krótkiej chwili aplikacja będzie zainstalowana na naszym urządzeniu. Naciśnijmy teraz Otwórz. Aplikacja uruchomi się na naszym tablecie. To, co warto wiedzieć, aplikacja jest przeznaczona dla dzieci, więc przy pierwszym uruchomieniu uzyskujemy komunikat poproś rodzica, żeby odblokował aplikację. Uzyskujemy informację, aby rodzic zalogował się na swoim koncie. Oczywiście można aplikację YouTube Kids oglądać z poziomu niebycia zalogowanym na koncie rodzica, jednak nie jest to preferowany kierunek, gdyż znacznie ogranicza kontrolowanie treści, które dziecko przegląda. Mamy tutaj możliwość obejrzenia filmiku oraz przewinięcia tej sekcji. Przechodzimy teraz do kolejnej opcji. Uzyskujemy informację na temat zgody rodzicielskiej, którą oczywiście warto przeczytać. Klikamy dalej i wyskakuje prośba o zalogowanie się na konto Google rodzica. Jest to bardzo ważne, gdyż wszystkie profile dzieci, które będziemy tworzyć w aplikacji YouTube Kids, będą automatycznie podpinane pod konto rodzica i będzie to umożliwiało zarządzanie z poziomu konta rodzica wszystkim tym, co dzieje się na profilach dzieci. Wpisujemy nasze hasło, naciskamy potwierdź i przechodzimy do tworzenia profilu dziecka. Tworząc profil dziecka, możemy wybrać mu jakąś charakterystyczną ikonkę oraz jesteśmy proszeni o podanie trzech parametrów. Dwa z nich są obowiązkowe i jeden parametr jest opcjonalny. Imię dziecka, oczywiście to może być jakakolwiek fraza, która będzie charakteryzowała ten profil. Jesteśmy także proszeni o podanie wieku dziecka. Jest to na tyle ważne, że wiedząc, w którą kategorię wiekową nasze dziecko wpada, automatycznie YouTube Kids będzie umożliwiał sugerowanie treści tylko z tej określonej kategorii. Dodatkowo opcjonalnym parametrem tutaj jest miesiąc urodzenia. Tu jak wejdziemy w dodatkowe informacje odnośnie tego parametru, jest tutaj poszerzona informacja, że dzięki miesiącowi będziemy wiedzieć, aplikacja YouTube Kids będzie bardziej precyzyjnie dobierała treści w momencie, w którym dziecko będzie na pograniczu maluchów, młodszych czy też starszych dzieci. I to, co jest bardzo ważne, tylko ty i twoje dziecko możecie zobaczyć te dane. Tak? Jest to wewnętrzny parametr aplikacji, który nie będzie służył do redystrybuowania do innych systemów, więc jest to informacja bezpieczna do podania.
Po wypełnieniu z formularza tworzenia profilu dziecka możemy podejrzeć kategorie, o których wcześniej wspominałem. Czyli mamy do wyboru maluchy dzieci do 4 lat, młodsze dzieci w wieku 5-8 lat, starsze w wieku 9-12 lat. Jeżeli nie chcemy bawić się w zarządzanie treśćmi, które nasze dzieci oglądają, możemy wybrać którąkolwiek z tych kategorii i to YouTube na podstawie YouTube Kids na podstawie własnych ustawień będzie sugerował treści. Jednak w dzisiejszym filmiku idziemy krok dalej, czyli chcemy samodzielnie akceptować treści, które nasze dziecko będzie oglądało. Wybieramy więc czwartą opcję, samodzielnie akceptuj treści. Pojawi nam się komunikat, że Twoje dziecko nie będzie miało możliwości samodzielnego wyszukiwania treści. Dokładnie o to nam chodzi. Naciskamy wybierz i pierwszym krokiem, który musimy wykonać, jest to wybranie chociaż jednego kanału, do którego nasze dziecko będzie miało dostęp. Nie udało mi się znaleźć jeszcze sposobu, aby utworzyć profil samodzielnego akceptowania treści bez dodania jakiegokolwiek kanału, tworząc profil. Dlatego musimy wybrać któryś z domyślnie dostępnych kanałów, a w późniejszej fazie po prostu usuniemy go z profilu dziecka. Wchodzimy do, powiedzmy, sekcji nauka. Wybieramy jeden z kanałów, klikamy plusik. Kanał zostaje dodany do profilu dziecka. Następnie klikamy menu ustawień, a następnie wybieramy opcję gotowe. Wyskakuje komunikat, profil został utworzony. Mamy profil dziecka Kubaś 9 lat utworzony w naszej aplikacji YouTube Kids. Następnie co zobaczymy, to prezentację funkcji dla rodziców. W górnym prawym rogu ikonka, aby zmienić ustawienia, możliwość blokowania i zgłaszania filmów, co jest ciekawą tutaj bardzo opcją, bo możemy nie tylko zablokować film, ale także zgłosić, że według nas ten film nie powinien znaleźć się w aplikacji YouTube Kids bądź też w konkretnej kategorii. Mamy możliwość przeglądania, co nasze dziecko obejrzało. Mamy możliwość ustawiania licznika czasu. Mamy też możliwość blokowania filmu z poziomu menu. Świetnie Ci poszło, profil dziecka został utworzony. Zobaczmy teraz, jak wygląda nasz profil i co będzie widziało nasze dziecko w momencie, gdy odpali aplikację YouTube Kids. Po odpaleniu aplikacji YouTube Kids widzimy prosty interfejs i ten jeden z kanałów, który byliśmy zmuszeni udostępnić dziecku, tworząc profil. To, co teraz zrobimy, to doprowadzimy do stanu, w którym nie będzie żadnej treści dostępnej w danym profilu. Dlatego klikamy trzy kropeczki, które symbolizują menu ustawień i wybieramy zablokuj ten kanał.
Tu pojawia się pierwszy element zabezpieczeń tylko dla rodziców, czyli blokowanie treści oraz modyfikowanie ustawień są to czynności, które są przeznaczone dla rodziców. Jako że nie skonfigurowaliśmy sobie jeszcze kodu dostępu, aplikacja prosi nas o rozwiązanie prostego równania. Tak? Dzieci troszkę starsze nie będą miały problemu z rozwiązaniem tego równania. Dlatego też za moment będę pokazywał, jak ustawić kod dostępu. Na tą chwilę jednak skupmy się na zakończeniu wcześniej rozpoczętej akcji, czyli usunięciu kanału z aplikacji YouTube Kids. Rozwiązujemy równanie. Kanał zniknął z naszego głównego ekranu. Dzięki temu uzyskujemy stan, w którym dziecko nie ma dostępu do żadnych treści. Zanim przejdziemy do dodawania docelowego kanału do naszej aplikacji YouTube Kids, wejdźmy do ustawień. Ponownie jesteśmy proszeni o rozwiązanie prostego równania matematycznego i dzięki temu dostajemy się do podstawowych ustawień profilu. Mamy tutaj takie opcje jak możliwość ustawienia minutnika. Po upływie określonego czasu aplikacja zostanie zablokowana. Dodatkowe opcje, jakie możemy tutaj znaleźć, to możemy przejrzeć przewodnik dla rodziców, przeczytać politykę prywatności ponownie, ale jest tutaj też opcja utwórz kod dostępu i teraz z niej skorzystamy. Po kliknięciu utwórz kod dostępu jesteśmy proszeni o wpisanie czterocyfrowego kodu dostępu, który od tego momentu będzie służył jako prosty mechanizm autoryzacji przez rodzica. Wpisujemy cztery cyfry, powtarzamy cztery cyfry, kod dostępu został utworzony. Jako że jesteśmy w menu ustawień, warto również zobaczyć, jak wyglądają bardziej zaawansowane ustawienia w aplikacji YouTube Kids. Kliknijmy na konkretny profil dziecka. Ponownie jesteśmy proszeni, tak jak w momencie logowania do aplikacji YouTube Kids, o wpisanie hasła do naszego głównego konta rodzica. Dzięki temu uzyskujemy dostęp do szczegółowych ustawień danego profilu. Widzimy tutaj, że profil Kubaś na tę chwilę jest ustawiony w trybie tylko zaakceptowane treści. Mamy wyłączone wyszukiwanie. Mamy tu jako rodzic możliwość czyszczenia historii, odblokowywania wcześniej zablokowanych treści, czyszczenia udostępnionych treści, wstrzymywania historii oglądania, wstrzymywania historii wyszukiwania. Jest to szereg dodatkowych opcji, które umożliwiają rodzicowi lepszą kontrolę nad tym, co dzieje się na profilu dziecka. Przejdźmy teraz do najważniejszego elementu, czyli udostępniania treści w YouTube Kids.
Udostępnianie treści w YouTube Kids odbywa się nie w aplikacji YouTube Kids, ale robimy to z poziomu aplikacji YouTube. Dlatego na waszym urządzeniu, na którym zainstalowaliście aplikację YouTube Kids, bądź na jakimkolwiek innym urządzeniu, gdzie jesteście także zalogowani na to samo konto, odpalacie aplikację YouTube, a następnie wyszukujecie kanał, który chcielibyście udostępnić. Dodawanie treści będziemy robić na przykładzie kanału Kubaś Wariuje. Jest to kanał, który jest częścią platformy wariuje.pl. Kanał zgodny z koncepcją bezpieczny content, czyli treści przyjazne dla dzieci, moderowane przez dorosłych, wspierające zdrowe odżywianie, jak i aktywność sportową dzieci. W opisie tego odcinka znajdziecie link, który pomoże Wam udostępnić nasz kanał, ale żeby go znaleźć w aplikacji YouTube, wyszukujecie frazę Kuba zwariuje i kanał wyświetli się u Was na liście. Jeżeli nie subskrybujecie go jeszcze, naciśnijcie subskrybuj, pojawi się czerwony przycisk i oraz informacja, że subskrybujecie kanał. Następne, co musicie zrobić, to kliknąć w ikonę kanału. Otworzy się kanał wraz z wszelkimi jego informacjami oraz filmikami dostępnymi na kanale. Następnie co musimy kliknąć, to kliknąć w opcję więcej. Pojawią się szczegóły kanału i pojawi się bardzo ważny element, czyli link udostępniający. W momencie, gdy klikniemy w ten link, rozwinie się menu udostępniania, gdzie znajdziemy udostępnij dzieciom. I to jest opcja, której poszukujemy. Klikamy udostępnij dzieciom i tutaj, jak zobaczycie, powinniście zobaczyć profil utworzony przez Was wcześniej profil w aplikacji YouTube Kids. Widzimy tutaj żyrafę, nazwę profilu oraz możliwość udostępnienia treści. Klikamy udostępnij. Co ważne wiedzieć, z tego poziomu możemy także cofać udostępnianie, czyli jeżeli stwierdzimy, że kanał nie odpowiada już nam, wystarczy cofnąć udostępnianie i kanał zniknie z aplikacji YouTube Kids. To, co jest bardzo ważne, pamiętajcie, z poziomu YouTube możemy udostępnić dzieciom pojedyncze filmiki, ale także całe kanały. W tym przypadku udostępnialiśmy cały kanał Kubaś Wariuje. Ale pamiętajcie, że udostępniając cały kanał, automatycznie to na Was spada odpowiedzialność, czy dany kanał jest odpowiedni dla Waszego dziecka, tak? Bo nowo dodawane filmiki automatycznie będą trafiały na listę dostępnych w aplikacji YouTube Kids. Dlatego wybierajcie tylko te kanały, do których macie zaufanie. Odpalmy teraz aplikację YouTube Kids. Po chwili aplikacja się załaduje. To, co na początku może Was zaskoczyć, jest to, że nie ma jeszcze niczego do oglądania. Zgadza się.
Udostępniany kanał domyślnie nie pojawia się na głównej stronie aplikacji YouTube Kids. Co warto jeszcze wiedzieć, żeby jakikolwiek kanał utworzony przez twórcę na platformie YouTube, aby pojawił się w aplikacji YouTube Kids, to nie jest takie proste, tak? Nie wystarczy zaznaczyć, że kanał jest przeznaczony dla dzieci. Są specjalne dedykowane procedury, które umożliwiają udostępnienie kanału na platformie YouTube Kids. YouTube Kids bierze w pełni odpowiedzialność za treści, które tam się pojawiają, stąd też procedura dostania się tam domyślnie jest skomplikowana. Ale dzięki opcji udostępniania kanał może pojawić się w aplikacji YouTube Kids. Jeżeli klikniemy w Twoje materiały, zobaczymy, że udostępniony przeze mnie kanał Kubaś Wariuje pojawił się dla naszego dziecka. Jak wejdziemy w niego, uzyskujemy dostęp do wszystkich filmików. I od teraz, w którymkolwiek momencie, w którym kanał wypuści dodatkowy filmik, ten filmik automatycznie się tutaj pojawi. Przejdźmy do podsumowania. W momencie, w którym nasze dzieci mają dostęp do YouTube z poziomu konta rodzica, automatycznie narażone są na praktycznie nieograniczony zbiór filmów, od bajek po treści 18+. Pełna sekcja komentarzy, gdzie mogą znaleźć dużą dawkę wulgaryzmów i wszechobecnego hejtu, brak rozbudowanej kontroli rodzicielskiej. Pamiętajmy, że bezpieczeństwo dzieci w internecie zależy od nas, dorosłych. Wolny i niekontrolowany dostęp do treści niesie za sobą ryzyko natknięcia się na materiały nieodpowiednie dla wieku, dezinformację, a także kontakt z osobami trzecimi. Brak nadzoru może prowadzić do poważnych konsekwencji psychologicznych, od lęku po zniekształcenie postrzegania świata. Musimy jednak unikać skrajności. Całkowite odcinanie dziecka od świata online może mieć przeciwne skutki. Grozi tu wykluczeniem z życia rówieśniczego i izolacją, a także wymusza na dziecku szukanie niekontrolowanych sposobów na dostęp do sieci na własną rękę. Kluczem jest edukacja, otwarta rozmowa i ustanawianie jasnych zasad. Zabezpieczajmy urządzenia, korzystajmy z kontroli rodzicielskiej i co najważniejsze, bądźmy aktywnymi przewodnikami naszych dzieci w cyfrowym świecie. Twoja czujność to ich najlepsza ochrona. YouTube Kids jest jednym z prostych narzędzi, które może Ci w tym pomóc. Dlatego pamiętajcie, aby zainstalować go na Waszych urządzeniach mobilnych, telewizorach, ale także edukujcie babcie i dziadków, którzy lubią dać swoim wnukom telefony bez żadnej kontroli. Bo co może pójść nie tak w internecie? Jeśli spodobał Wam się dzisiejszy odcinek Akademii, pamiętajcie, aby dać łapkę w górę oraz aby subskrybować nasz kanał. Będą tu się pojawiać kolejne ciekawe materiały. Pozdrawiamy!